Dzień dobry, witam serdecznie z tej strony Drwal Rębajło i dzisiaj gramy sobie w Hearthstone'a, w nową bójkę w Hearthstone'ie, w tą naprawdę ciekawą, bo już kiedyś była i mam na nią naprawdę fajny patent, a dzisiaj będzie tym ciekawiej, gdyż w ten piękny świąteczny dzień gram sobie z Danioperem, z Danielem, który jest moim wiernym przyjacielem i jednym z pierwszych widzów, zresztą on zawsze mnie wspierał. A więc dzisiaj odwdzięczę mu się, <laughs> biorąc mu tyłek w bójce. <laughs> Cześć Danioper, przywitaj się.
Witam bardzo serdecznie.
To jest Danioper. Dobra, no to słuchaj, jedziemy chyba z koksem, nie?
Mhm.
Karczemna bójka.
To czekaj, to ja zapraszasz mnie, czy ja cię mam zaprosić?
Weźmy wrzuć wyzwanie, bo ja mam tyle tych zaproszeń od widzów.
Dobra.
No nie, znowu pokazałem swój nick. Będę musiał ocenzurować.
No, tylko żebyś nie zapomniał nałożyć cenzury jak ostatnio na filmiku.
<laughs> Dokładnie, bo to już jest straszne. Słuchajcie, można mieć tylko 200 przyjaciół, tak? Znajomych na Battle.necie, z tego co wiem. Dlatego nie przyjmuję już ludzi. A więc
<laughs> A ja ci ostrzegałem, jak robiłeś streama, żebyś nie zapraszał, to nie.
ostrzegał, ostrzegał, tak. Daj palec, wezmę całą rękę, okej. Widzę Daniel Guldanem.
Mhm.
Ja dla siebie mam małą niespodziankę. <laughs>
<laughs> Znaczy wiesz, no generalnie prosta piłka, tak? Widzę, że mogę zrobić sobie talię, która będzie miała dobry draw, no to słuchaj, co jest teraz w mecie?
No tak, a ja mam własną talię. Ja mam, jak ta bójka była pierwszy raz kiedyś, to właśnie tą talię moją przetestowałem, naprawdę byłem zadowolony z efektów i myślę, że teraz też będę.
Wiesz co, to. No, ja nawet nie pamiętam, czym ja gram. Ja pamiętam, że zawsze w takich tego typu bójkach gram generalnie dekami, które są w mecie, nie?
Okej.
No także chyba wiesz, czym gram.
A nie do końca, wiesz? Znaczy pewnie Reno.
No, okej.
<laughs> Dobra, już wiadomo, Reno, nie?
To chyba nie było trudne.
Ale spoko, ja mam dla ciebie też niespodziankę, bo to jest naprawdę fajny deck, którym gram. I do tej pory grałem kilka bójek, nie przegrałem jeszcze żadnej. Więc coś w tym jest, powiem ci, coś w tym jest.
Okej. Wiesz co, mnie jakoś ta bójka specjalnie nie pociąga, także ja generalnie.
A nie, jak dla mnie jest spoko, jak dla mnie jest fajna, bo w końcu jest...
Ja zagrałem <laughs> jedną grę, żeby zdobyć pakiet i odpuściłem.
<laughs> W końcu jest to RNG trochę zminimalizowane, nie? Bo to ty tworzysz talię.
A ja właśnie. No, a ja właśnie, stary, uwielbiam te bójki, w których masz RNG jednak, w których masz ten RNG.
Aha, który ma... Nie, no i nie przesadzajmy. Ja już miałem tyle RNG ostatnio, że wiesz, że najwyższa pora w końcu zdać się na własne możliwości. <laughs> Okej, co my tu mamy? No. Uwaga, uwaga! You know what is coming. <laughs>
O nie. <laughs> Dobra.
Oh yeah!
Zróbmy coś dobrego.
A, faworki. Hey kid, do you want some faworki?
A, okej. <laughs> Funnel cakes, funnel cakes. Co by ci tutaj, czym by ci tutaj dowalić, nie? Mam tyle możliwości.
Ketun incoming.
Słuchaj, kiedy Katun nadejdzie, to już będzie za późno. <laughs>
A
Poznasz potęgę przedwiecznych bogów.
grasz tej tą kartę za 9 many, która daje ten? Która daje... No.
Nie powiem. <laughs> Nic ci nie powiem.
<laughs> Nie no, mi nie powie.
O, właśnie pisze do mnie Iczanis, graliśmy w nocy, późną nocą, wrzucił na swój kanał film, gdzie gramy razem, więc można też go obejrzeć.
No.
Ale teraz zamierzam dokopać tobie, Daniel. <laughs>
A właśnie stary wczoraj widziałem, wiesz co, bo generalnie miałem wczoraj problemy z zaśnięciem, nie?
Tak? Serio?
Patrzę, jakaś druga w nocy, nie? I Drwal Rębajło walczy ze znajomym w bójce, nie?
Tak.
Tak sobie myślę, o nie, miałeś ze mną nagrać, ale ci Piotrze zrobię wyrzuty.
<laughs> Nie, no jest, no nagrywamy, nagrywamy. Nie, serio, nie spałem większość nocy. Święta to pracowity okres. O, oho, oho.
No. O, czekaj.
Ej, o, kozaku, dobre, nieźle.
Słuchaj. Słuchaj, masz problem, kolego.
Zobaczmy. <laughs> Czyżby? Dawaj, pokaż, co tam masz. Wiesz, ja już mam prawie 10 many. <laughs> Wiesz, co się stanie, kiedy będę miał 10 many.
Wiesz co mam? Chyba bliską śmierć, jeżeli masz Ketuna.
Co?
Ojoj. Wiesz co?
Zobaczmy, co on tutaj ma.
<laughs> To troszeczkę mam problem z tym rozdaniem, które mam.
Czas umierać.
Weź tak już nie rzucaj może kreatur czy coś, nie?
Prawie się mogłem dobić w tej turze, prawie. W sumie, nie, no mogłem! Jaki fail, stary! Mogłem cię już pojechać! Nie, nie!
A, nieprawda, nic nie mogłeś.
Reno! <laughs> Mogłem!
Patrz teraz.
O no!
Bęk.
Co to jest? <laughs>
Dobra, jest dobrze. Mam 3 HP.
Ciekawy eliksir. Ciekawy eliksir, nie powiem.
<laughs> Myśl, myśl, myśl. Dobra, zrobiłem misplaya, super.
No, ja też, więc to był festiwal misplayów.
Dobra, no to zróbmy tak.
Uuu, wow!
A dobra, nie aż tak wielkiego.
Katun! Katun!
Czekaj, no mogłeś, bo miałeś Still 1 HP.
Hello, my little friend. <laughs> Yeah! Mam cię! <laughs>
Czego ty dostałeś tu? Pomocy, ja pierdzielę.
Hello, Łomotrzyk, Łomotrzyk wygrał tą partię.
Dobra, jeszcze raz.
<laughs> Więc misplay jednak mi uszedł na sucho tym razem.
Nie, no, nie, wygrałeś tylko dlatego, że ja miałem słabe rozdanie.
Jeszcze raz. Jasne. <laughs> <laughs> Właśnie to jest fajne w tej bójce, bardzo lubię tą bójkę, ponieważ wiesz, dochodzi ci karta o konkretnym koszcie many w konkretnej turze i dobrze wiesz mniej więcej, która karta ci dojdzie.
True. No.
Więc to jest ekstra, to jest naprawdę fajne i mi się to podoba.
I tak w sumie na dłuższą metę granie C'Thun deckiem na tej bójce jest posrane, stary. Ogarnij. W 10. turze masz pewność, że go dobierzesz.
Dokładnie tak, dokładnie, nie? Więc to jest po prostu C'Thun!
A, już rozumiem, dlaczego akurat ten deck. Dlaczego ten archetyp.
Zatańczmy! Łomotczyk znowu się pojedzie, słuchaj. To jest skubany, to jest cichy zabójca. Nie, serio, świetna karta.
To co ty na to, <laughs> to co ty na to, że może jednak, wiesz, trochę zmienimy deki później po tej grze?
<laughs> A pomyślimy, pomyślimy.
<laughs>
W sumie nie do końca...
Bo ja tak patrzę, to ja tutaj troszeczkę problem mam.
Wiesz co, niezbyt mam... Dobra, mam inny pomysł jeszcze na deck, więc może bym mógł go zastosować. Zobaczymy, sprawdzimy. Jak cię teraz skoszę, to zmieniamy deki.
Ja nie mam pomysłu na deck, ale biorąc pod uwagę, że mam 1600 golda, to mogę, znaczy 1600 pyłu, to mogę sobie zrobić Patchesa i robię, kurde, Agro Warriora.
No, ten patch jest... Słuchaj, znaczy powiem ci tak, ja się cieszę, że ja nie kupiłem, że żadnej jeszcze karty nie skraftowałem. Skumaj w ogóle, że cały czas trzymałem na ręce te 10 wygranych pakietów.
No.
Te z gadżetonów, tych questów, bo nie miałem czasu ich otworzyć, a tak sobie myślę, zrobię jakiś opening, nie? Z Krzyśka wezmę, zrobimy opening, nie?
No.
A teraz nagle jest zamiast 10 jest 60, bo doszło tych 50 od Blizzarda, więc wow, wow, nie? O, dzięki, dzięki. Dziękuję bardzo.
Nie ma problemu.
<laughs> Co za człowiek! <coughs> A że musiał kaszlnąć.
You welcome. Nie no. Dlaczego ja nie dostałem swoich 50 pakietów od Blizzarda? Chyba zacznę być youtuberem.
Zacznij, stary, polecam, pozdrawiam. Tylko że jednak, nie, stary, to jest niby fajnie, ale jednak dużo pracy trzeba czasem w to włożyć, nie? Mam nadzieję, że to widać po moich filmach, <laughs> że się przykładam, <laughs> że drwal nie odwala maniany.
Stary, pamiętam jeszcze jak się poznaliśmy. Kiedy to było?
Ojej!
Jakieś 3-2 lata temu, nie?
Ojoj, wow, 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 kiedy to było?
I stary, i ten. Ale strasznie szybko, strasznie szybko ten czas minął, nie? Pamiętasz?
Oj tak, oj tak.
Stary, kiedy się poznaliśmy, to ja byłem jeszcze takim małym grubaskiem, takim konkretnie małym, nie?
<laughs> Boś niższy ode mnie, teraz jest wyższy i to jeszcze prawie o głowę.
No, stary, generalnie wiesz, biorąc pod uwagę, czekaj, czy możemy reklamować pewną firmę, czy nie?
Nie płacą nam za to. <laughs>
Znaczy w sumie moi rodzice na tym zarabią, więc no słuchajcie, polecamy bardzo serdecznie obozy.
To się wytnie!
<laughs> Nie, ale wiesz co?
To się wytnie!
<laughs> Dobra, to czekaj, zrobimy jeszcze inny trik.
<laughs>
Na obozach X, na których byłeś wychowawcą,
X? O ja, coś ty zrobił w tej grze.
<laughs>
Co ty robisz?
gdzie poznaliśmy się na obozach X, na których byłeś wychowawcą, w moim domu.
W moim domu!
Stary, trzeba było zaznaczyć, że w moim, nie?
Byłeś wychowawcą w moim domu! Zaprosiłem cię do własnego domu.
<laughs>
<laughs>
Stary, pamiętam tą sytuację, jak my sobie stoimy, tam cała kadra generalnie wychowawców sobie stoi, ja sobie stoję z wami i nagle podbiegają jakieś dzieciaki i tak mówią do mnie pan, mimo że jestem od ciebie młodszy o ile? Ty masz 25? Coś takiego, nie?
Jakieś, nie wiem, no.
No to, ej, ty jesteś ode mnie o 10 lat starszy około.
A no, przy odrobinie szczęścia mógłby być moim synem.
O stary.
<laughs>
O stary.
Wow, o, ostro, ostro.
<laughs>
Czas leci, słuchajcie, serio. Aż muszę sprawdzić, czy aparat nagrywa.
No. <laughs>
Dość, dobra, coś tam rejestruje, coś dobra, okej.
I wiesz, pamiętam stary jak ja jestem od ciebie wyższy około głowę, nie? I tak do mnie mówią pan, ale tak stoję obok <laughs> ciebie, nie? I tylko takie, kurde, jestem wyższy.
<laughs> Tak. To były czasy. Widzę, że łudzisz się, że masz szansę na wygraną.
Jakiś tam minimalny zawsze mam.
<laughs> But you know what is coming here.
<laughs> Jeszcze jedna tura przeżyje.
<laughs> You know it. Człowiek myślał, zrób kanał na YouTubie, mówili, będzie fajnie, mówili. A później nagle nie ma czasu nawet grać. Co ty tam robisz? Coś ty tu rzucił, stary?
Stary, słuchaj, calculated. Ja mam plan.
Calculated. Masz plan. No nie wątpię, nie wątpię. <laughs> Dawaj, dawaj, dawaj.
W dalszym ciągu, <laughs> ja mam plan.
Słuchaj, nie widzisz, jakie mam karty. Nie wiesz, co się będzie działo. Oj, nie, nie.
Jeden many! Brakuje mi jeden many.
Welcome everybody. Co on tam trzyma? No ja wiem, kogo teraz rzucisz.
Dobra, wiesz jak zrobimy? Zrobimy jeszcze inaczej.
Musisz rzucić... Nie, stary, masz tego? Masz Reno, czy nie masz Reno?
Nie mam Reno, ale zrobimy tak.
Jo, stary, jak możesz nie mieć Reno?
I zrobimy tak. I miłego strzelania Katunem. Katun ma teraz 20, to jest...
Wygląda legitnie.
Dobra, znaczy wiesz, nie musisz używać Katuna, tak? To jest takie...
Nie, nie muszę. <laughs> Dobra, słuchaj.
Taka przyjacielska rada, nie ma co go używać.
Żeby był fan, to ja go teraz nie użyję. Tak? Daję ci jeszcze jedną turę. <laughs>
No tak.
Ale sobie wrzucę to.
Znaczy wiesz, generalnie jak na moje mógłbyś teraz kliknąć escape i tutaj taki jest taki przycisk poddaj się, nie?
Tak? <laughs>
I na Katun dekach to stary działa tak, że jakieś tam bufy dostajesz czy coś.
On tam dostaje chyba wtedy plus 100, plus 100, nie? Coś takiego. Dawaj, pokaż. Pokaż, co tam trzymasz.
Dobra, żeby... Powiedzmy, że mogę mieć farta i możesz nie trafić 10 razy w moją twarz.
Słuchaj, stary. Coś takiego. Coś takiego. Ja może zrobię tak.
Dobra, ej, ale słuchaj, jednak, wiesz, tak bez oszukiwania, nie? Bez jakichś kart na zasadzie weź, zabierz przeciwnikowi po prostu atak i daj sobie.
<laughs>
<laughs>
Nie jestem priestem, ale też potrafię kraść. <laughs>
Dobra, zróbmy tak, bo jestem świadomy, że niedługo umrę.
O, z grubej rury widzę.
Dlaczego to mi nie da 60 HP?
<laughs> Nie mam pojęcia. Nie wiem. <laughs>
Dobra, zróbmy tak i przypuśćmy, że już nawet nie dobieram, nie? Przypuśćmy, że mnie nie zabijasz.
Tam, tam, tam. Zobaczmy, jak to będzie, uwaga. Znaczy ja mam nadzieję, że ci wszystkich stronników skoszę, nie?
No to skosiłeś.
Okej.
3.
<laughs>
Dobra, ale tak jak powiedziałem w poprzedniej grze. Trzyma się to na ręce przez całą grę.
Okej, ale wiesz co, ja też mam coś śmiesznego. Pokazać ci?
Nie, nie, nie. Nie masz.
Uważaj. <laughs> Wait for it. <laughs> Uważaj. <laughs> Cześć. Cześć. <laughs> Uwaga, uwaga! Pom, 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 pom. <laughs> Teraz będzie bal.
<laughs> Znaczy, czuję się trochę oszukany przez Drwala Mikołajło. <laughs> Są rzeczy, których się zwyczajnie nie robi.
Są rzeczy, których przyzwoitość nakazuje nie robić. To była jedna z nich, a ja musiałem to zrobić. <laughs>
Patrzę na moje karty i tak sobie uświadamiam, że gdzie jest concede?
Nie no, to było bardzo dobre zagranie.
Dobra, zróbmy tak, bo to jest jedyne, co mam teraz, tak jak co mam teraz, kurde, co mam teraz jako możliwość do zrobienia.
To było bardzo dobre zagranie, słuchaj. Uważaj, uważaj. <laughs> Wait for it. Aaaa, uwaga! Nie mogłem go powstrzymać. Wybacz. <laughs> Czekaj, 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 czekaj. A, ta gra jest bekowa.
Szkoda, że nie widzisz teraz mojej miny.
Nie widzę. Uwaga, teraz specjalnie dla widzów pokazuję talię, jak ona wygląda. Wygląda tak.
A ja przebuduję swoją.
Więc jeżeli gracie w tą bójkę, to składajcie, rozwalajcie, bo naprawdę to jest fun. Fun, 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 nie? Fun na 200%. Dziękuję bardzo. Teraz budujemy inne deki. Uwaga, zbudujemy coś innego i zobaczymy, jak z tym pójdzie, nie? Okej, słuchajcie, złożyliśmy nowe talie do bójki. Ja złożyłem coś takiego, to jest, no takie coś... To jest eksperyment. To już nie będzie takie... To już nie będzie takie mocne jak poprzednia talia. Ale też może być fajnie. Co?
No to gramy dwoma rakami.
<laughs> Maybe. <laughs> Or maybe not. Ja się boję, że Daniel ma Jade Druida.
Jakiego Jade Druida?
Tylko nie to. Nie.
<laughs> Nie tylko Jade Druid jest w mecie, kapa.
Tylko nie to. Nie. Nie.
No tego się nie spodziewałeś. Nie ma szans, że tego się spodziewałeś.
No tego nie miałem pojęcia, że tak zrobi, serio. Ja nie wiem, co tu się dzieje. Co ty robisz, Daniel? <laughs> Co?
Słuchaj.
Popatrz, kto przyszedł! <laughs>
Nie, no ale.
A! Oh yeah!
Ja być zmienny archetyp.
A zmienny, to jest zmienny, to sobie jest Warlock.
Top deck. Bang.
O nie!
To nie Jade, spokojnie, to nie Jade Druid.
Tylko nie Jade. Oj, nie wiem. Uwaga. Na pewno nie Jade Druid.
A w sumie.
<coughs> O nie!
<laughs> Jolo.
O ja! Wariat. Powiadam wariat.
Dobra, masz 3 many, ja będę miał 7. Spróbujmy to wykorzystać.
Spróbujmy, spróbujmy, spokojnie. No ty, ja nie mogę, skąd on ma tyle many? Skubany.
Szkoda, że ja nie nagrywam ekranu, stary.
Skubany, skubaniec. Robię tak.
O nie.
Robimy w ten sposób, słuchaj. Yeah! Prepare! Get ready, uwaga. Patrz, mam tu takiego małego, śmiesznego przyjaciela. <laughs> Mały ma zawsze przekichane. <laughs>
Teraz tak się zastanawiam i kurczę, jak mi mówiłeś, że taka gra istnieje te 3 lata temu, to mogłem odmówić grania.
Mógł odmówić, nie zrobił tego. <laughs> To był jego błąd. O ja, nie, znowu. Oj kurde, dobre, to było dobre. No, ta karta jest bardzo w porządku. Byleby uratować Brana. Bran musi przetrwać.
<laughs> Nic go już nie uratuje.
Bran musi przetrwać.
Co to za grobowy pająk? Halo, halo.
Przynajmniej przynieść mi trochę korzyści. Jest całkiem w porządku.
Zabij tego golema.
I już, po tobie. Nie, nie zrobię tego.
Strasznie niemiłe. Dobra, zróbmy tak, zróbmy tak.
Nie, licytator. On jest straszny. O ja.
Dobra.
Bo jednak zabić tego golema.
Mogłeś.
No.
Słuchaj. Mind Games.
A mógł zabić! Ja zrobię tak.
Mhm. Dobra, nie ma value z tego, z Brana. To przynajmniej tyle.
Ja zrobię tak. Może jeszcze... A, co mi tam?
Dobory, dobory!
Siemano. Witam. Witam, witam. Witam, witam. Dam ci dużo pięknych kart.
Dziękuję, że...
Dobierz sobie, dobierz sobie.
Dziękuję, dziękuję. Doceniam. Mhm.
O ja! Więcej! <laughs> To był błąd, to był błąd z tym muklą.
To był bardzo wielki błąd.
Coś czuję, że tym razem się odegrasz, ale jeszcze tego nie wiemy.
Dobra, i zakończmy tak.
Okej. W ósmej turze może mi spaść coś, co może odmienić losy tej bitwy. Miejmy nadzieję, że to się stanie.
Mam wrażenie, że to jest Twisting Nether, więc na wszelki wypadek będę grał bardzo defensywnie XD.
Wiesz co, niedługo się karty skończą. To może ja wygram na ten, na Exhaust.
Na Fatigue.
<laughs> Ej, serio, no to stary. 5 kart. No bardzo mi miło, no.
O, właśnie dlatego nie wrzucałem kolejnych kart.
O, właśnie dlatego nie wrzucałem kolejnych.
Przeżyjemy. No nie, Jade Golem.
No pokaż tego ketuna, wiem, że go masz.
Widzę, że wobec... Nie, już więcej, nigdy więcej taryfy ulgowej, Daniel. Nigdy więcej.
Ale jaka taryfa ulgowa, o czym ty mówisz w ogóle?
Ostatni raz.
Chcecie zabić, czy chcemy się pobawić?
<coughs> Pytanie, czy przez zabawę rozumiesz znęcać się,
<laughs>
czy wiesz, zabawa powinna być zabawna dla obu stron.
No to nie wiem, co to zabawa.
<laughs> Jeszcze i więcej, jakby powiedział troll z Gwinta.
Swoją drogą, co sądzisz o tym nowym gwincie? Jak się podoba generalnie gierka?
No nie, to no nie sprawdził mi się ten deck. Taki malutki ten mój katun. Taki tyci pyci.
Dobra. To teraz uwaga, zobaczmy, co wybiorę.
Co wybiorę?
I rozpocznijmy mentalne znęcanie się.
Taki very little one. Co, fun roll. Concede! <laughs> Koniec, jeszcze jedna partia. A, było zostać przy Katun Decku. Pamiętaj Katun Deck, będziesz widział wszystko na nagraniu. No ta talia nie działa zbyt dobrze, myślałem, że będzie działać lepiej. Ale zagram nią jeszcze raz. I nigdy więcej dodatkowych zaklęć dla licytatora.
<laughs> Wiesz co, ja i tak miałem drugiego na ręce, także <laughs> na jedno by wyszło.
Śmiesznie.
Tak myślę.
Dobra, dobra, ja już teraz, już ja ci pokażę. Czekaj, czekaj, patrz, patrz, patrz teraz co będzie. I znowu zaczynamy przedstawienie. <laughs>
Jezus. No, mam beznadziejne rozdanie.
A, ja mam całkiem fajnie. Ja mam całkiem dobrze. Ja wyczuwam tym razem, że Daniel odejdzie summa summarum, siermiężnie pobity.
<laughs> Będzie płakał i znowu będzie miał grzywkę.
<laughs> Dokładnie. Cześć, dzień dobry. Tak, co to masz?
Chcesz może faworka? Chcesz faworka?
Co słychać? Jak się trzymasz?
Masz faworka.
Nie! Wiedziałem! Cholera!
A wiesz, co jest najlepsze?
No.
Top deck.
Skubany. Dobra. Patrz, jaka dobra karta. Krzysiek wszedł mi w kadr.
Witam.
W brodzie.
Cześć, Krzysiu!
Nie mogę się powstrzymać,
Znaczy to nie Krzysiek, to jest nasz tajemniczy elf.
Nie mogę się powstrzymać, aby nie przeszkadzać.
<laughs> Dokładnie tak. Co, Daniel, co ty robisz?
Pozdrów Krzysia.
Daniel, ale nie szalej, stary. Naprawdę, nie szalej.
Słuchaj. Siódma tura, ja mam dopiero golema 2-2. Coś mi tutaj nie pasuje.
<laughs> Dobra, idę coś zjeść.
Coś czuję, że teraz będzie na moje. Oh yeah.
Dobra, jest jeden problem. Nie mam co z nim zrobić.
Ej, o, stary.
No.
Jaką on mi kartę dociągnął? Coś tu jest nie tak. Dociągnął mi kartę zatrzymany.
<laughs> Krzysiek, odejdź!
<laughs>
A może po prostu nie masz siódemek w deku?
Ej, tak jest. To racja, racja, ale śmiesznie. Tego się nie spodziewałem. Oj, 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 oj.
Drwale nie spodziewajło.
Dwa. <laughs> Stary, idź z tym, idź, idź stąd, idź stąd z tym panem. Myślę, żeby się przydało, nie?
Tak. Słuchaj,
A, bo dobra. Nie, mam coś innego.
ja ci
Cześć, siema, siema, siema.
No shit.
<laughs>
Twarz. Dobrze.
A on zaraz, jeps, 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 Fandral. <laughs> Tak, tak.
Dobra, Fanral, weź go zrób takim koksem trochę.
Stary, nie świruj. Ale wiesz, nie chcę nic mówić, nie?
Nie! A nie, dobra, nie jesteś łotrem, dobra, nie jesteś łotrem.
Nie, czekaj, czekaj. <laughs>
Już myślałem, że chcę rzucić to za 9, 4, 4, co by mi, wiesz, zabrało 10, 10 i dało Katunowi.
Ty, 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 ty. Ty, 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 ty.
Drwal przeżywajło.
<laughs> Oh yeah, baby. That's me. Cartoon.
Oh, shit.
Yeah. Yeah. Tyle z twojego fandrala. Oho, oho, uwaga, czekaj. <laughs> Co to? Nie, co ty robisz? Przestań. <laughs> O nie.
Mhm.
To nie.
Mhm.
Człowieku, nie przesadzaj. Nie przeginaj.
Dobra, wystarczy, że tylko, że Ragnaros uderzył 2-3 i będzie supi. Albo możesz rzucić też wypaczoną otchłań.
Znaczy, mogę, ale po co?
Nie wiem, słuchaj, zabiłbyś mi golemy.
No, myślę, że to może tak.
Jak na moje to jest bardzo dobry deal.
Może tak. A może nie. A może tak. To jest moment, w którym decydują się wyniki tej partii. To jest historyczny moment. <laughs> Katun! Ja się boję, że ty mnie zbijesz.
<laughs>
Ja się boję za bardzo. Zrobię tak.
A, tylko ty masz... Dobra, ty masz mieć Ketuna na ręce.
W ten sposób.
To jest drugi problem.
W ten sposób. Yeah, baby. Oho, nie, znowu to, znowu to! Nie, przestań! Stop it, stop it!
It's time to stop!
Ja wiem, coś teraz będzie działo. <laughs> Nie!
I'm back.
Wrócił elf.
Wiesz co, w dalszym ciągu...
Co on robi? Co robi ten wariat?
Magię.
Nie, dobra.
Dobiera i dobiera. Ale wiesz co? Mam teraz dla ciebie małą niespodziankę.
Drwal niespodziankowy.
Słuchaj, Daniel, przypomnij mi, bo nie pamiętam.
No.
Ile ataku mają pięści Jaraksusa?
No 4.
<laughs> A nie dwa? Albo trzy?
No 3 mają, ale weź pod uwagę, że ja mam 10 HP, a 7 plus 3 to jest z 9. Więc nie masz jak mnie zabić.
Teraz, słuchaj, skracasz 7, 6, 7, 7
<laughs>
Eee.
i 3, i 3 z 1, 1. Tak jak to wiesz, jak tak się to na arenach robi.
Ej, co? Co on mówi?
Inferno!
Nie.
Ej, co on mówi?
<laughs> Mówi, witaj.
Co on mówi na witaj?
O!
Urządzę sobie ucztę swojej duszy. <laughs>
<laughs> Urządzę sobie ucztę z twojej duszy. <laughs>
No bo ja zauważyłem, że jest inny napis.
A ja. Rzeczywiście, mój dobry elf zauważył. Jak tam, Daniel?
Nie no, słuchaj, generalnie wygrałem 3 gry, ty przegrałeś jedną, znaczy ty wygrałeś jedną,
Fat, fat, fat.
No bo ja
więc w sumie...
O, tak było, tak było.
podam.
Wszystko nagrane, tak było. No, to rozwalił mnie, no, jak dzieciaka, jak dzieciaka.
No. No. Stary, gra... Mega prosta gra.
<laughs> Prosta gra, nie gram w to już.
<laughs>
<laughs> Okej, dobra, słuchajcie, to było na tyle chyba, nie, Daniel?
No.
Już kończymy na dzisiaj, bo nie może być godzinnego gameplayu.
No, kończymy. Nie, już ja idę po prostu płakać. Ja już nie gram z tobą nigdy więcej.
Już nigdy więcej. Koniec naszej przyjaźni.
Nie, nie, nie zasługujesz na to.
<laughs> Nie zasługuję, kajam się, przyjadę z bombonierkami i z bukietem. Dzięki, Daniel, za to, że dzisiaj mogliśmy zagrać bójkę. Było naprawdę śmiesznie, uśmialiśmy się, ho ho ho, hi hi hi, ho ho ho.
Również dziękuję.
To może teraz, słuchaj, Daniel, słówko do widzów, nie?
No to wolisz ty, czy mogę ja?
Dawaj, Daniel, pierwszy, ja będę w tobie.
No to uwaga, uwaga. W imieniu całej porąbanej administracji Drwala Rębajło chciałem życzyć wam wszystkim wszystkiego najlepszego, zdrowia, szczęścia, pomyślności <laughs> oraz smacznej Wigilii. Chciałbyś coś dodać, Piotrze?
Dokładnie tak. Okej, dobra.
No.
Dołączam się do życzeń. Słuchajcie, wesołych świąt wszystkim jeszcze raz. Wypoczywajcie, spędźcie czas z rodziną, bo tu o to chodzi, tak. Oderwiemy się na chwilę od wirtualnego świata i żeby wam było przyjemnie i także, żeby Sylwester też był przyjemny. Ale to się jeszcze zobaczymy między Sylwestrem a...
Ja tego samego życzę i życzę też, żebyście mieli bardzo fajne prezenty i żebyście się cieszyli w święta i żeby kolacja była dobra.
Tak jest. Dobra, okej. Nasz elf się dorzucił do życzeń. Tyle od nas na dzisiaj.